Uszanowanko! Witajcie w turnieju Wiedza to Potęga. Jestem Max i z wielką przyjemnością powiem wam, jak jest. No więc jest tak, że Wiedza to Potęga! Poznajmy naszych dzisiejszych uroczych uczestników. Brawa i ukłony dla tej zawodniczki, to prawdziwa arystokratka. Wszyscy baczność! Czy ten uczestnik wyciągnie królika wiedzy ze swojego kapelusza umysłu? Co ja wygaduję? Brawa dla magika! Spójrzcie tylko na człowieka, który lubi przebrać się za parówkę w bułce. Ocenę pozostawiam wam. A niech no, czyż to nie profesor Mózg? Panie i panowie, brawa dla naukowca! Proszę o gorące brawa dla wszystkich naszych uczestników. Życzymy im udanej wycieczki po piramidzie wiedzy! Pora wybrać kategorię pierwszego pytania. Jak tak dalej pójdzie? <laughs> Chyba padnę tu z emocji. Haha, zabawa się rozkręca. Ktoś tu wrzucił kontrę. Uwaga, uwaga, przed wami pierwsze pytanie w grze. Co za emocje! Pamiętajcie, że im szybciej udzielicie odpowiedzi, tym więcej zyskacie punktów do boju!
Jak potocznie nazywa się w kulturze hip-hopowej biżuteria taka jak ta, którą nosi ta pani?
Cóż za napięcie! Ujawnijmy rozwiązanie. No, to była robota na medal. Tym razem tylko jeden. Ciekawe, dokąd prowadzi ten ciąg pytań. Czas wybrać kolejne drzwi, rybeńki.
Jeśli traficie na kategorię, której naprawdę zapragniecie, możecie wyciągnąć z rękawa kontrę i postawić na swoim. <laughs> Świetna sprawa. Ha, pomimo większości głosów ktoś chciał mieć 100% pewności. Kontra! Okej, ludziska, jedziemy z zagrywkami. Są naprawdę świetne. Pozwalają przeszkodzić przeciwnikom. Wystarczy wybrać zagrywkę, a następnie jednego z zawodników. Skoro wszyscy podjęli już decyzję, pozwólcie, że przedstawię ich zestawienie.
Zamrożenie.
Podłość! Nieźle, wszystko gra.
Zamrożenie.
Karamba!
Ciapa. Ciapa.
To już ten czas. Przed wami pytanie.
W którym kraju masz największą szansę natknąć się na mężczyznę w spódniczce w kratę?
A niech mnie wszyscy wybrali to samo, tylko czy słusznie? Tak, wszyscy macie rację. Jesteście moimi bohaterami. A czas wybrać kolejną kategorię. Mamy tu zadziorę. Ktoś postawił kontrę. O, zaczyna się prawdziwa zabawa. <laughs> Którą z zagrywek postanowicie wykorzystać? Wybierzcie oręż. Wszyscy zawodnicy wybrali już zagrywki. Pora sprawdzić co i jak.
Kupa kłopotów. Dziobaki.
O, nieźle.
Kupa kłopotów. Kupa kłopotów.
Nawet cię nie zadrapało, brawo. No to jazda, czas na pytanie.
Jak nazywa się ten przepięknie zdobiony strój?
No proszę, jaka jednomyślność. Czy na pewno macie rację? Jak dla mnie wygląda to idealnie. A to co? Wygląda na to, że ruszamy w całkiem innym kierunku. O, już wiem, że wam się spodoba. Pora na wyzwanie zwane łączeniem. Przeciągajcie jedno słowo do drugiego, żeby je połączyć. Jeśli się nie mylicie, znikną i zostaną zastąpione nowymi.
Połącz postać fikcyjną z zawodem, jaki wykonuje.
Dobra ludzie, do roboty! Dobra, już po wszystkim. Kto jest najlepszy w łączeniu? Brawa dla królowej łączenia, znakomita robota! Dziubeńki, musicie wybrać nową kategorię do zbadania. Lepszego momentu nie będzie. Mamy dwa wrogie obozy. Ludzie, co za emocje! Losujemy! Kto by pomyślał? Walka była wyrównana, ale kontra przechyliła szalę zwycięstwa. Zagrywki zostały rzucone. Pozostaje tylko pytanie, jakie to zagrywki i przeciwko komu zostały wymierzone?
Ciapa.
Wytężamy umysły. Nadciąga nasze pytanie.
Który azjatycki kraj był kolonią brytyjską w latach 1858-1947?
Pora ujawnić rozwiązanie. Przykro mi, ale nie każdy wygra. Widzę, że dwójce z naszych uczestników udało się poczuć słodki smak zwycięstwa. Tak trzymać! Pora wybrać kolejną kategorię. Miło widzieć taką zgodność wśród graczy. To miód na moje serce. Nie będzie lepszego momentu na przyjrzenie się wybranym przez was zagrywkom, ależ to ekscytujące. Auć! Czy to już czas na disco premię? Nadchodzi pytanie za niemałą liczbę punktów.
Leonardo da Vinci stworzył prototyp którego współczesnego wynalazku?
Kompletny brak zgody. Czegoś takiego się nie widuje codziennie. Tym razem w stajni jest tylko jeden szczęśliwy rumak. Disco premia, podwójna zabawa, podwójne punkty! A, no i znowu drzwi. Pora wybrać kolejną kategorię.
Pora wybrać zagrywkę. A tym razem nie ma zagrożenia. Moje biedactwo. Oto i nasze pytanie.
Co trzyma w dłoni Dawid, bohater biblijny, wyrzeźbiony przez Michała Anioła?
Jeden z uczestników się wyłamał, ale może to właśnie on ma rację. Ojej, niestety nikomu z was nie udało się tym razem ujarzmić swoich szarych komórek. Przejdźmy teraz do czegoś odrobinę innego. Kto jest mistrzem gry? Przekonajmy się. Okej, to będzie proste. Przyporządkujcie elementy do właściwych kategorii, przesuwając je w lewo lub w prawo.
Gra wideo wyprodukowana przez polskie czy zagraniczne studio?
Dobra, 3, 2, 1, start! Okej, możecie uspokoić rozedrgane palce. Już po wszystkim. Bez wątpienia wyciągnął to zwycięstwo z kapelusza. Świetna robota! Ciekawe, dokąd się teraz udamy?
Ach, nic cię nie trafiło. Masz farta.
Kupa kłopotów. Kupa kłopotów.
Uuu!
Zamrożenie. Zakład.
Pora na pytanie.
Gdzie znajduje się największy na świecie posąg siedzącego Buddy Tian Tan?
Mamy tu samotnego wilka, ale może ma rację, sprawdźmy. Ale urok. Same pudła. Dobrze, kochani, dokąd teraz? To się dopiero nazywa rozłam. Proszę państwa, pora na losowanie. W grze zostały jeszcze tylko dwie zagrywki i to jest właśnie jedna z nich. Dajcie czadu!
Zakład.
No to mamy zakład. Jaki będzie wynik?
Kupa kłopotów. Kupa kłopotów.
O Boże szumiący.
Dziobaty.
Zróbcie jak najlepszą zamyśloną minę. Oto pytanie.
W jakim kraju dzieje się akcja opowiadania Josepha Conrada Jądro ciemności?
Siedzicie jak na szpilkach, dość tego napięcia. Odpowiedź to... Brawa dla zwycięzcy! Co do reszty, uszy do góry, to tylko jedno pytanie. Księżna obstawiła wręcz po królewsku. No dobrze, czas na kolejną kategorię. Większość z was postawiła na tę samą kategorię. Fascynujące. To już niestety wasza ostatnia zagrywka w tym turnieju, ale nie lękajcie się. Czeka nas jeszcze mnóstwo zabawy.
Kupa kłopotów. Kupa kłopotów.
Nieźle, wychodzisz z tego bez skazy.
Kupa kłopotów.
Spójrzcie na nasze pytanie.
W którym afrykańskim państwie znajdują się niezwykłe piramidy w Meroe?
Trzy różne odpowiedzi? Większość z was się rozczaruje. Cieszmy się szczęściem zwycięzcy. Tylko jedna odpowiedź mogła być prawidłowa. Jak na razie wspaniale wam idzie. Kto zostanie zwycięzcą? Przejdźmy dalej i przekonajmy się.
Tak jest! Tak jest! Pora na nasze ostatnie wyzwanie. Wyścig na szczyt piramidy. Im szybciej odpowiecie, tym więcej pokonacie stopni. Ten, kto jako pierwszy wdrapie się na szczyt, zdobędzie tytuł mistrza. Dotarliśmy do finału i przewagę ma w tej chwili najbarwniejsza z naszych postaci. Tylko spójrzcie na ten kapelusz, ale wszystko może się jeszcze zmienić. Najpierw wasze punkty zamienią się w stopnie. Tak, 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 stopnie! Okej, na każdym stopniu czeka inna zagrywka. Przemyślcie dobrze sprawę i wybierzcie swój cel.
Dziobaki. Zamrożenie. Bomby.
Co ciekawe, w tej rundzie odpowiedzi zamieniają się w stopnie, więc ten, kto odpowie najszybciej, no i prawidłowo, wejdzie wyżej jako pierwszy. Oto pierwsze pytanie.
Co jest głównym źródłem pożywienia niedźwiedzi polarnych?
Pamiętajcie, super szybkie odpowiedzi zabiorą was dalej niż innych graczy. Tam na górze panuje niezły ścisk. Zagrywki mogą całkowicie zmienić bieg wydarzeń. Okej, pora na kolejne pytanie.
Zjeżdżając na nartach, z której góry możesz przekroczyć granicę francusko-włoską?
Jak zwykle, im szybciej odpowiecie, tym wyżej wdrapiecie się po stopniach piramidy. O rany, trochę ciasno tam na górze. Następne zagrywki mogą wszystko zmienić.
Dziobaki. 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 Zamrożenie.
No dobrze, następne pytanie.
Vegemite to pasta szczególnie popularna w...
Pamiętajcie, żeby działać jak najszybciej. Im szybsze odpowiedzi, tym dłuższy skok wzwyż. O mamo, ale ścisk, patrzcie. Patrzcie, jak blisko są liderzy. Zagrywki mogłyby tu trochę namieszać.
Ciapa. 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 Zamrożenie.
Dobra, czas na pytanie. Zaczynamy.
Grany przez Jima Carreya prywatny detektyw uwielbiający zwierzęta to...
Podkręćmy trochę tempo. Na wyższych poziomach zagrywka dotyka wszystkich.
Dziobaki. Dziobaki. Zamrożenie. Dziobaki. Zamrożenie. Dziobaki. Zamrożenie. Dziobaki. Dziobaki.
A więc oto pytanie.
Obszar otoczony wodą z trzech stron nazywamy...
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, mamy zwycięzcę!
Oto i nasz czempion. Znakomicie. Nie do wiary. Człowiek przebrany za parówkę w bułce zwyciężył w turnieju. Ha! Z tej mąki wyrósł wspaniały chleb. Zwycięski gracz otrzymuje legendarny zwój wiedzy. Zdradź jego treść innym albo zachowaj ją dla siebie. <laughs> Jak uważasz? Myślę, że gdyby duma rozsadziła cię teraz od środka, nikt z nas raczej nie miałby ci tego za złe. Pozostało mi tylko serdecznie podziękować wam za udział w turnieju z taką werwą i zapałem. Dziękuję zatem. Naprawdę wspaniale wam poszło i dzięki wam świat wiedzy stał się jeszcze bogatszy. Aż łezka się wokół kręci. Do następnego, kochani. Pa, pa!